Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku dostałem rangę twórca na serwerze anarchia kropka G G na trybie BoxPvP od samego właściciela, czyli od Pitera. Co więcej, dał mi on wyzwania, które muszę wykonać, aby tą rangę otrzymać. Ogłaszam również dla was konkurs na ten kozacki mieczyk na levelu jedenastym. Standardowo, jeżeli chcesz go wygrać, zostaw subika, lajka pod tym filmem i napisz w komentarzu swój nick. A jak do końca dnia będzie trzysta lajków, to już jutro wlatuje kozacki następny odcinek. Miłego oglądania. Okej, także siemanko widzowie, słuchajcie, jesteśmy sobie na boksiku i generalnie jak już wiecie, co dzisiaj będziemy robić, najprawdopodobniej, jeżeli słuchajcie, macie tu, że się udało, to pewnie się udało, ale no zobaczymy jeszcze, bo sam teraz nie wiem, jak to nagrywam. Ogólnie pisałem z Peterem i powiedział, że da mi rangę twórca na anarchii, tylko muszę zdobyć cały set na poziom dziesiąty. Muszę mieć cały set tutaj, jak widzicie, ja go trochę ograłem, ponieważ on nie wie, że ja mam buty mistrza, że mam spodnie wodne, że mam kurde hełm wodny i mam tylko klatę, która jest tak naprawdę na poziomie kurczę dziewiątym, jest to napierśnik zabójcy, no i elytra to wiecie, elytrę nie ulepszam, bo bez sensu, ale co, generalnie tak jak wiecie, wiecie po ostatnim odcinku, naprawdę dzięki wam dostałem takiej temki, że to jest szok. No i mam, słuchajcie, tak naprawdę tylko klatę do zmienienia na poziom dziesiąty. Ale kosztuje ona, mam też tutaj fajne monety, w ogóle mam trzynaście tych monet, więc super sprawa, bo będę mógł tą klatę po prostu zmienić. Jak będę miał całego seta na poziomie dziesiątym oraz zdobędę swojego pierwszego fraga, to Peter powiedział, że będę mógł dostać rangę twórca na anarchii, także słuchajcie, mam od niego wyzwanie, dostałem od niego takie zadanie, także musimy je wykonać. No i dobra, przede wszystkim tak, najpierw sobie przyjdziemy tutaj i sobie zdejmiemy... Ty, gdzie jest moja klata? A, Jezu, ona się założyła, ale się... Jak się przestraszyłem, wy teraz nie widzieliście mojej miny, ale się tak przestraszyłem, w ogóle masakra. Ja pierdzielę, myślałem, że mi klatę zabrało, nie? Że mi zniknęła klata. A weźmiemy sobie jeszcze, zrobimy neterytowe rzeczy od razu, też sobie weźmiemy ten neteryt. Tu mam w ogóle te rzeczy poodkładane. Pamiętajcie, że mamy konkurs na miecz mistrza, także kurczę, warto, wiecie co, warto brać udział w konkursach. Proste, miecz mistrza to jest jedenasty jedenasty mieczyk, nie wiem ile one chodzą na rynku, zaraz wam powiem w sumie, bo, bo nawet nie, nie sprawdzałem, co to on wyrzuca. On tutaj coś, kurde, nic nie złapałem, nie? Ja pierdzielę, dobra, ale po ile to chodzi? Czekajcie, sklepik. <clears throat> Po ile chodzą, a nie, to nie ten sklepik, tutaj jest, słuchajcie, ryneczek, ryneczek Lidla, człowieku, i lecimy, patrzcie, tutaj sześć ka chodzi miecz łowcy, to pomyślcie sobie, że miecz jak sobie weźmiemy, to patrzcie po ile chodzi, patrz, miecz władcy sto piętnaście koła, a ja wam daję jedenasty poziom, czyli ten wcześniejszy, to będzie, słuchajcie, o, miecz mistrza, sto sześćdziesiąt koła, czajcie, to ktoś wystawił, także tyle możecie zgarnąć u mnie dzisiaj na konkursie, zarąbista akcja mi się wydaje, także lecimy, ja tą klatę sobie ulepszam, tak jak Peter, z Peterem gadałem, na dziesiąty poziom, proszę bardzo, napierśnik tutaj bohatera, pyk, wjeżdża, wjeżdża cały set, już mam na poziomie tak naprawdę ponad dziesiątym, Bo on nie przewidział tego, że ja po prostu mam super widzów, tak? Proste, nie przewidział tego i dzięki temu, no, mamy kozackie itemy. Proste, proste. Tylko teraz trzeba to, o, tutaj sobie użyć tego oczywiście, że tak, trzeba sobie zmienić. Mieczyk też oczywiście sobie jeszcze zmienimy. No i klasa, słuchajcie, elegancja Francja już jest. Tylko teraz tak, mam spodnie troszkę zużyte. Chyba nie wiem, czy działa Repair. Mam nadzieję, że działa. Działa Repair, tylko trzeba pojedynczo ten reparować, bo chyba Repair All mi nie zadziałał ostatnio, jak próbowałem. A i wymienimy sobie jeszcze monety, bo patrzcie, ile ja mam tych monet. Ja sobie awczyłem generalnie teraz, dlatego mam tyle tych złotych odłamków. <clears throat> No i sobie wymienimy to w kantorze szybciutko. Tu jest kantor, podchodzicie i sobie czeku wymieniacie. Nie, nie wiem, czy to by się mi się auto, automatycznie też nie wymieniło, no ale o, wszystko to, co tak naprawdę e, dzisiaj wymieniłem tą zbroję, to teraz odzyskałem, także super. Fajna sprawa, no mówię, awczyłem sobie trochę, no i, i spoko wyszło z tym awczeniem. Mam też jeszcze w moim E C, mamy, słuchajcie, patrzcie na to, mamy jeszcze, kurde, jedną gigamonetę. Tam, to ja tą gigamonetę zostawiam jeszcze, bo ona podobno jest giga dużo warta. No w końcu gigamoneta, wiecie jak to jest. No i to też sobie odkładamy i bierzemy, musimy sobie kupić fajerwerki. Nie wiem, ile kosztują fajerwerki tutaj na serwerze, więc sobie zaraz, więc sobie sprawdzimy, ile kosztują. Ty, co jest? Ty, on mi nadał teraz? Bo ja mam, patrzcie, na scoreboardzie mam gracza, a teraz mam już ten. Ej, tylko dziesiąty level wbiłem, nie musiałem nawet fraga zdobywać. Ej, co jest? Pomylił się chyba. Ja pierdzielę, ty, od razu już mam twórcę teraz, ale jazda. Ty, no kozak. Patrzcie, zrobiłem zbroję i od razu wleciało. Ale koks, ty, jednak Peter dotrzymał słowa, ale jeszcze kazał mi fraga robić, ale kurczę, ciekawe. Bez fraga tutaj wleciało. Dobra, czekaj, to kita bierzemy, słuchajcie. Jestem ciekaw, czy mam dostęp do tego kita. Ja, odbierz, oczywiście, że tak. Co jest, mamy klucze do skrzynek, o, zrobimy sobie opening zaraz, ale wleciał kicik, słuchajcie. To dziewiąty kicik wleciał, ale koksuwa, nie? No to niedługo mam jakiś konkurs, zrobimy może też na ten kicik, nie? Nie tylko na ten, ten mieczyk. No, także widzowie, łapkujcie filmik i będzie kozak, nie? To sobie Ender Chesta trzeciego otworzymy. Ja cię kręcę, ale mnie tutaj, ale mnie tu zaskoczyli pozytywnie, fajnie, fajnie. I te monetki też wleciały, super. Te monetki zawsze się przydają. O, antykołeb, najważniejsza chyba rzecz. Oczywiście elytrę mam lepszą teraz już dziewiątkę, także fajnie. Tu sobie jeden totem odłożymy na wszelki. No mamy dużo tych refili, także też sobie odłożymy. Anarchiczny odłamek, czajcie to? Dwa anarchiczne odłamki dostałem, super sprawa. Miąsko też mi się w takim razie nie przyda, no i mamy więcej fajerwerków, czyli to, co chciałem tak naprawdę, zarąbiście. Ale się cieszę, słuchajcie, że ten kit wleciał. Jestem ciekaw, czy mam w ogóle tylko do niego dostęp, czy mam też do innych kitów dostęp. Ale dobra, ej, mam, mam do każdego kitu praktycznie zestaw Discord, też mogę go, nie mam tego teraz do niego dostępu, bo musiałbym się połączyć z Discordem, ale kurczę, ja pierdzielę, tak samo S V P mogę odebrać co jeden dzień, zarąbiście, ale koks, dobra. To słuchajcie, otwieramy sobie epickiego czyścika, co tu ktoś wyrzucił? No, klatę wieśniaka, to nie chcę, epicka skrzynka. Słuchajcie, otwieramy sobie w takim razie, uwaga!
I co nam wypadnie? Ja pierdzielę, proszę, może jakaś książka z enchantem fajnym? Ej, dwa klucze! Ty, otworzyłem skrzynkę epicką za jeden klucz i wypadły mi dwa klucze. Co jest? Ja pierdzielę, nie? Ej, mocne, mocne wciul. Dobra, jeszcze raz, otwieramy, otwieramy jeszcze raz. Nie ma to tamto, trzeba otworzyć, trzeba otworzyć. I trzydzieści dwie monety. Ej, to jest chyba dobry drop, szczerze. Najwięcej monet, ile mogło mi dropnąć mi dropu. Choć ja bym bardzo chciał, kurde, którąś z tych książek. Ewentualnie, kurde, te, kurcze, smocze itemy też są bardzo fajne, nie? Te smocze itemy też bym przytulił. Dobra, lecimy jeszcze raz, lecimy jeszcze raz, nie poddajemy się. Może poleci coś smoczego. No nie no, kurde, poleciały teraz tutaj mi antykołeb. No, cien, cienko, cienko. Ale dobra, zobaczmy sobie rzadką skrzynię jeszcze. Co może w rzadkiej w ogóle polecieć? Najbardziej chyba w rzadkiej skrzyni chciałbym klucz do, klucz do epickiej skrzyni, to myślę, że każdy by chciał. Tu jest voucher na V I P a też dla was, to może by dla was na konkurs poleciał, fajna sprawa. Albo te anarchiczne odłamki, też jest super, anarchiczne odłamki są koks. No i dobra, zobaczmy, co poleci. Jestem ciekawy, na, no kurczę, nie chciałbym, żeby jakiś shit, chciałbym jakiś dobry item zgarnąć. Ej, dobra, nie jest najgorzej, bo nie chciałem żadnego seta, więc fajnie. trzydzieści cztery monety tak naprawdę po tym openingu mamy, także zarąbiście, ja sobie te monety odkładam. Prawie już mam drugą gigamonetę. Ja cię kręcę, ale koksuwa, widzowie. Fajnie, tylko nie mam żadnego stręża i wiecie, z tym strężem jest chyba największy problem. To jest anarchiczna skrzynia też. Ej, kiedyś ją sobie otworzymy, widzowie, kiedyś ją sobie na pewno otworzymy, tą anarchiczną skrzynię, bo wygląda kozacko. Tu mamy górnika, to, to zawsze sobie wymieniam te itemy u niego. Czekajcie. Co my tu jeszcze mamy? Bo ja też nie sprawdzałem. W ogóle pamiętajcie, widzowie, że macie też ten kit początkowy dla was. On jest giga fajny, ki-, kit zestaw gracz, on też jest spoko na start. Macie jakieś początkowe itemki, także to jest super opcja, żeby z tego korzystać, nie? Pamiętajcie, ja też tak zaczynałem na starcie. Dobra, co my tu mamy? Czy są w ogóle strężyki? Są strężyki. trzydzieści dwa złote odłamki aż, no dobra. Wydamy sobie na wszelki wypadek, jakbyśmy chcieli kogoś zdropować, to się nam przyda. Mamy też szalkerka eleganckiego można. O, mogę sobie dokupimy chyba fajerwerki, co? Fajerwerki by się można było dokupić, bo to się przyda. Dobra, słuchajcie, chyba co? Chyba lecimy, zobaczymy, co tutaj. Pierwszy raz wychodzę na tą strefę, widzowie. E, jeszcze już nie założyłem elitry, ale już by był fail. <laughs> Już elitry nie założyłem na starcie, ja cię kręcę. Dobra, tu mam jakiegoś typa. E, nie wiem, jaki Jacek ma itemy, nie? Ale szczerze... Ej, dobra, Jacek jest chyba jakiś prost teraz, nie? Pierwszy raz na tą strefę wyszedłem. Piję sobie oczywiście moje, mojego tutaj e, strężyka i lecimy. Zobaczymy, czy są tu jacyś gracze. Włączymy sobie hitboxy oczywiście, bo to też zawsze pomaga. Pamiętajcie, żeby sobie włączać. Ale jest za-, zapajęczynowane wszystko. Ja cię... Kurde, patrzcie, ile tutaj ludzi też lata. Co jest? Ile tu pajęczyn? Ale kurde, jest dym tutaj. Tu jest taki młyn, widzowie.
Tu jest taki młyn. Tu są wszędzie pajęczyny, tu trzeba tak uważać. Ej, dobra, czekaj, z nim to stoi na chwilę zrobimy. Ja pierdziu. Dobra, tutaj Limek leci, nie? Limek bez kitu, on ma chyba dobre itemy, giga. Siema, tutaj Askoif, siemanko. Witam, witam. Pokornie witam bardzo serdecznie. Ty, chłopco podleciał do mnie. Elo. Kurde, ja się ich boję, słuchajcie, musimy chyba bliżej troszkę gdzieś tam podlecieć, bo tu... O, o, tutaj biega jakiś zioma, ziomalek. Elegancko, Rafałek, pa. Kurde, lognął! Ty, już go hitłeć, już go hitać chciałem, nie? On se lognął, ale jazda. Ty, Rafałek, kurna, no, niedobrze. Ej, tutaj stąd, a stąd chyba ciężko wylecieć, wiecie? Tu są jakieś gąbki. Ej, tutaj to jest młyn, nie? Tak szczerze. Tutaj to jest giga młyn z tymi gąbkami. O, o, pa, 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 Steve'ek. Jest! Zabiłem! Co jest? Ostatnio zginął, nie zostało mi naliczone, bo on ostatnio zginął, ten gracz, i mi nie naliczyło zabójstwa. Co jest? Ale najgorzej, a miałem Steve'ka eleganckiego, kurde, się przy-, już myślałem, już się chciałem ucieszyć, że zrobiłem zadanie, które obiecałem Peterowi, że zrobię, z tym, żeby sfragować jakiegoś Steve'eczka, a tu kurde ciężko, słuchajcie, bo Steve'ek mi zorał. O. Ej, no nie, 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 ale mnie leje, ale mnie leje, o kurde, o kurde, co jest? Ej, mój set chyba nie jest wcale taki dobry, widzowie. Ja, jakie bomby dostałem nagle, jaką, jaką, jakiego kopa mi sprzedał, chłop mnie na dwa hity prawie zabił. Dobra, ja mam, ja muszę bardziej, wiecie, starać się sfragować jakichś Steve'ków, a nie jakichś takich kozaków. Nie no, dwie bomby, co mi sprzedał, już bym zdedał, słuchajcie. Giga, giga klops. O fuck, ojej, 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 oj, o, uciekamy od razu, od razu uciekamy. Ej, był gościu, prawie, prawie go zdropowaliśmy, prawie pokornie oddał tutaj itemki, ale kurczę, ciężko. Ciężko, bo za mną teraz latają już chyba, oni też widzą, że ja mam chyba rangę i dlatego tak za mną latają wszyscy. O, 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 tutaj jest ziomeczek. O, ten, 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 ten. O fuck, o fuck, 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 fuck. O fuck, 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 niedobrze. Ej, tu jest wszystko w pajęczynach. Wiecie, jak to jest najgorsze? Bo to jest wszystko w pajęczynach, dlatego jest najgorzej. Ej, oni tutaj za mną cały czas latają. Jacie, chłopaki, dajcie chwilę spokoju. Nie no, ej, ten riski cały, elo. Nie no, ej, nie, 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 czekaj, bo ja się go cykam, giga. Ej, dał coś. Ty, dał coś, smocze itema mi dał, co jest? Nie no, widzowie, on jest jakiś gigaczat, a ten? O ta, dawaj, oddaj temki pokornie. A, o, o nie, oni są razem? Oni są razem w teamie, czy o co chodzi? Chyba tak. Dobra, oni są razem w teamie, ja już myślałem, żeby ten, go itemki brać. Co jest, buty smocze mi dał, dziękuję. Nie no, chłopie, szesnasty level buty mi dał. Co za typ? Gdzie no? Ty raz wyszedłem, człowieku, na ten, raz wyszedłem na ten i zobacz, co się dzieje. Już mi, już mi rzucił, człowieku, jakieś ko-, ko-, kozak itemy.
Dobra, czy tutaj ktoś jeszcze sobie kopie gdzieś? Ej, tu jest chyba jakiś trap giga z tym ananasem. Tam to bym nie wszedł, bo tam jak mnie zabudują, to człowieku już jest y, wyłożenie i elegancki dedzik by był. Tam ciężko chyba by było, żeby, żeby tam wejść. Dobra, czy tutaj ktoś jest jakiś Steve'ek? Najbardziej liczę na takiego Steve'ka, tak jak tam był wtedy Steve'ek. Wiecie, o co chodzi? O, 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 taki, taki. Taki jest nam potrzebny, pa. Pa, po cichu. Oj, już widzicie, on miał słabego seta. Widzicie, jak mu jeden, jeden hit z mojego mieczyka i zobacz. O, o, wraca, wraca. Pa, śledzimy go, widzowie. Jest! Zdropowałem swojego pierwszego gracza, słuchajcie. Pierwszego gracza zdropowałem, to ja, właśnie ja, patrzcie to. Ale nie, dobra, udało się, widzowie, udało się go zdropować, ale miał fajerwerków, super, bo nie chciałem kupować fajerwerków właśnie. A on się w pajęczynce po prostu zatentegował. No i mamy to, słuchajcie, zadanie od Pitera wykonane, także, kurczę, bardzo się z tego powodu cieszę. Może jeszcze kogoś się uda tutaj znaleźć, ale naprawdę, powiem wam, fajna sprawa. Nie spodziewałem się, że tak samo gracze będą dla mnie tacy mili, że będą mi tutaj pomagali i jakieś itemki od nich w ogóle jeszcze dostanę, tak po prostu. Wiecie, chłop mnie wcześniej e, chciał lać, a tu nagle wyrzuca szesnastki budki, nie? Ja pierdzielę. Masakra, nie? Co tu się odwala w ogóle?